Witam. Dzisiaj taki mały update'cik jeszcze co do podagrycznika. Właściwie chodzi tutaj o kwiat podagrycznika, który teraz praktycznie, no już on już dłuższy czas właściwie kwitnie. No ale on też ma swoje właściwości, jakby nie było. Też tutaj go właściwie mamy, rośnie. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, chociaż już myślę, że raczej już wszyscy chyba wiecie z moich ostatnich filmów, które tam robiłem właśnie już po podagryczniku. Z niego można robić sobie herbatki. One też właśnie no, fajnie działają na tą pogardę, to jest ten ból palca spowodowany dną moczanową. Też to bardzo dobrze również działa na takie wolno gojące się rany, czyli przyspiesza je wtedy i działa to jak gdyby od wewnątrz, można powiedzieć, na takie coś. Można sobie również robić kompresy z takiej herbaty na bolące stawy spowodowane właśnie dną moczanową. Można również robić okłady na ukąszenia owadów. Wtedy takie ukąszenia już tak szybko nie puchną, no i też nas tak nie swędzą, jakby nie było. Też kompresy właśnie z takiej herbaty są bardzo dobre na rwę kulszową. Też można sobie je przykładać. Aha, też jeszcze co do ukąszenia owadów, można sobie listek zebrać, jak mamy jakieś ukąszenie takie właśnie owada i po prostu go zgnieść i tym gdzieś wysmarować, gdzie mamy jakieś ukąszenie. No. Oczywiście teraz nie mamy. Dodatkowo co jeszcze do kwiatów. Kwiaty jeszcze są oczywiście jadalne, także można je sobie śmialutko jeść.
Wszystko za jeden raz.
One mają taki dosyć fajny, aromatyczny posmak i są słodkawie, co normalnie w podagryczniku w liściach nie mamy tego słodkiego, tego smaku słodkiego, a tutaj w kwiatach go właśnie mamy, także możecie je śmialutko sobie jeść. Dosyć ciekawy, specyficzny smak. Także tyle na dziś, pozdrawiam Was.